Drodzy bracia i siostry, wyobraźcie sobie spacerowanie po starożytnych ruinach Góry Morię w Jerozolimie, gdzie nowe odkrycie ujawniło tajemnicę o niezwykłym znaczeniu. To objawienie zaskoczyło świat akademicki, ujawniając związek między przeszłością a teraźniejszością. Zapraszam Was do wzięcia udziału w podróży w czasie, odkrywając Górę Morię i wyjątkowe proroctwo, które przyciąga uwagę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Stare Pisma Święte są pełne przewidywań dotyczących przyszłości, ale ich rozszyfrowanie może być skomplikowane. Kluczowe jest zachowanie otwartego umysłu i niedostosowywanie proroctw do naszych oczekiwań. Szczególnie tajemniczy fragment znajduje się w Księdze Daniela. Rozdział dwudziesty siódmy. Niektóre aspekty wydają się spełnione wraz z nadejściem Jezusa, ale inne jeszcze nie. Fascynująca interpretacja dostrzega dwa odrębne okresy siedmiu lat. Hipotetyzuje się alternatywny dekret, który może oznaczać początek czterystodziewięćdziesięcioletniego okresu do nadejścia Mesjasza, inny niż tradycyjny. Chociaż ta wizja różni się od klasycznych interpretacji, zasługuje na rozważenie. Myśląc o współczesnych czasach, nie możemy ignorować współczesnych postaci, takich jak Donald Trump. Niektórzy uważają, że jego działania polityczne i strategiczne ruchy mogą mieć znaczenie prorocze. Podczas swojej prezydentury Trump podjął znaczące kroki dyplomatyczne, w tym pojednanie różnych narodów i uznanie Jerozolimy za stolicę Izraela. Te wydarzenia mogą być postrzegane jako część większego planu, łączącego współczesne wydarzenia z dawnymi proroctwami. Rozważając te powiązania, zapraszam każdego z Was do wzięcia udziału w dyskusji. Jakie znaczenie dostrzegacie w tych wydarzeniach? Jak interpretujecie rolę współczesnych postaci w kontekście dawnych proroctw? Skomentujcie słowem proroctwo, aby podzielić się swoimi myślami i refleksjami. Poprzez te refleksje spróbujmy pogłębić nasze zrozumienie biblijnych proroctw i ich znaczenia w rozwoju historii. Badając długość posługi Jezusa, możemy zakwestionować powszechnie przyjęte przekonanie o trzyipółletnim okresie. Badając historyczne dowody znalezione zarówno w Biblii, jak i w pismach wczesnego Kościoła, ta perspektywa kwestionuje tradycyjne założenie, podkreślając bogaty opis działań Jezusa zapisany w Ewangeliach i twierdzenia ojców Kościoła wczesnochrześcijańskiego dotyczące dłuższego okresu posługi. Centralnym punktem tego argumentu są szczegółowe relacje o działalności Jezusa w Ewangeliach, sugerujące, że trzy i pół roku może nie wystarczyć, aby zrozumieć wszystko, co zostało opisane. Ponadto odniesienia do ojców Kościoła wczesnochrześcijańskiego proponujących dłuższą długość posługi Jezusa wskazują na rozbieżność z powszechnie akceptowaną chronologią.
Wsparciem dla tej perspektywy jest wydarzenie sejsmiczne zarejestrowane w historii rzymskiej podczas ukrzyżowania Jezusa, dostarczające namacalnych dowodów kwestionujących tradycyjną chronologię. To wydarzenie sejsmiczne jest przedstawiane jako dowód wspierający ideę dłuższej posługi Jezusa. Łącząc wydłużoną posługę z proroctwem biblijnym, wspomina się o proroczym dekrecie w Izajaszu dotyczącym cudzoziemców odbudowujących mury Jerozolimy. Ten dekret jest interpretowany jako wskazujący na przyszłą odbudowę miasta, zgodną z ideą przedłużonej posługi Jezusa. Ta nowa perspektywa kwestionuje długość posługi Jezusa, splatając biblijne nar, historyczne zapisy i prorocze spostrzeżenia, zachęcając nas do ponownego rozważenia chronologii. Ta eksploracja ma na celu wzbogacenie naszego zrozumienia życia i misji Jezusa, ujawniając powiązania między pismem, historią i proroctwem w nowym świetle. W fascynującej podróży przez wieki historii, pewna osoba odkryła starożytne dekrety, szczegółowo opisujące wysiłki przywracania wzgórza świątynnego w Jerozolimie i jego otaczającej fosy. To odkrycie, zanurzone w nieustannym dążeniu do wiedzy, jest napędzane nienasyconą ciekawością, aby odkryć ukryte skarby przeszłości i rozszyfrować tajemnice starożytnych cywilizacji. Dwa kluczowe hebrajskie słowa, riab i szac, wyłoniły się z tych dekretów. Te terminy, oznaczające odpowiednio plac i fosę, malują żywy obraz codziennego życia w starożytnej Jerozolimie, nasycony historycznym znaczeniem i kulturową wagą. Te słowa ujawniają głębokie tajemnice dotyczące codziennego życia w starożytnej Jerozolimie. Dekret przypisywany legendarnemu postaci historycznej nadzorował złoty wiek sztuki, kultury i architektury. Ten dobrze zachowany dokument opowiada o ambitnym projekcie renowacji, który uwielbił chwałę wzgórza i chronił jego otoczenie. Szczegółowe zapisy są hołdem dla staranności i zaangażowania tych, którzy zapewnili świętość świętych miejsc Jerozolimy. To odkrycie wykracza poza dokumentowane renowacje w czczonych tekstach Ezdrasza i Nehemiasza. W tamtym czasie nie było takiego poziomu szczegółowego rejestrowania, jaki widzimy tutaj. Ta szczegółowa dokumentacja działa jako historyczny ślad, dodając poziom autentyczności, którego brakowało wcześniejszym renowacjom. Analizując te dekrety, pojawiają się intrygujące wskazówki sugerujące, że prorokowany siedmioletni okres renowacji Jerozolimy wspomniany w Biblii mógł rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym roku. To dodaje kolejną warstwę intrygi. Czy to może być znak nadchodzących rzeczy? Osoba ta również czyni prowokacyjne połączenie, zastanawiając się, czy obecne globalne zawirowania mogą być w jakiś sposób związane z tymi starożytnymi proroctwami, działając jako potencjalny zwiastun czasów końcowych.
Umieszczając te starożytne teksty obok współczesnych wydarzeń, odkrycie podkreśla trwałą istotność biblijnych narracji. Zachęca do rozważenia cyklicznej natury historii i mocy wiary, aby prowadzić nas przez wszelkie wyzwania, które mogą się pojawić. Fascynujące połączenia są rysowane między niedawnymi wydarzeniami a potężnym fragmentem z Księgi Daniela, który mówi o przymierzu z wieloma na jeden tydzień. Ta idea zyskuje na znaczeniu, gdy rozwijają się wielkie wydarzenia geopolityczne, wydając się odzwierciedlać starożytne proroctwa. To fascynująca eksploracja, jak Pisma Święte i współczesna rzeczywistość mogą się przeplatać, zwłaszcza w czasach niepewności i zmian. Przypomnijmy sobie niedawne wydarzenie, które przyciągnęło uwagę całego świata, propozycja pokoju, która miała na celu negocjowanie trwałego pokoju między dwiema zwaśnionymi narodami. Ten plan zawierał przepisy uznające prawa religijne obu stron, co stanowiło znaczący krok w kierunku pojednania i uznania głębokiego historycznego znaczenia świętego miejsca. Interpretacje tych wydarzeń różnią się, ale refleksyjna wizja sugeruje, że słowo potwierdzić w proroctwie może oznaczać nie tylko ustanowienie przymierza, ale także jego wzmocnienie. Istnieje również ciekawa spekulacja na temat tego, kto mógłby być antychrystem, z niektórymi myślącymi, że może to być ktoś, kto zdobywa władzę poprzez dyplomatyczne i strategiczne ruchy. Silne poparcie dla narodu i uznanie jego suwerenności nad spornymi terytoriami są szczególnie godne uwagi. Niektórzy widzą te działania jako mające znaczenie prorocze i sugerują ideę, że antychryst może mieć korzenie w konkretnej tradycji religijnej, torując drogę dla przywódcy, który wydaje się działać dla większego dobra. Włączenie znaczących odniesień historycznych i współczesnych oferuje unikalną perspektywę na trwałą istotność biblijnego proroctwa. Nowa interpretacja obejmuje stworzenie sojuszu do budowy świątyni na ziemi dzielonej przez dwie wspólnoty religijne, łącząc ich historię w znaku pokoju i jedności. Patrząc w przyszłość, uznając, że świętość Góry Świątynnej może pozwolić na wypełnienie przewidywanych wydarzeń. Postać antychrysta ogłaszającego się boskim i profanującego święte miejsce przedstawia niepokojący obraz przyszłych niepokojów. Ta nowa interpretacja oferuje inne spojrzenie na końcowe wydarzenia, biorąc pod uwagę dzisiejszą skomplikowaną globalną sytuację polityczną. Badamy koncepcję ofiary nie jako starożytne dosłowne rytuały, ale jako symboliczne wprowadzenie, które podkreśla głębsze duchowe znaczenia. Ostatnie wydarzenia na Górze Świątynnej tworzą most między starożytnymi rytuałami a współczesnymi realiami, mogąc odgrywać znaczącą rolę w przyszłych ceremoniach wielkiego znaczenia.
Zrozumienie roli Góry Świątynnej w czasach ostatecznych może być wyzwaniem. Tradycyjne interpretacje często koncentrują się na fizycznej odbudowie świątyni. Ta dyskusja oferuje nową perspektywę, koncentrując się na trwałej świętości Góry Świątynnej. Prorokowane wydarzenia mogą się zdarzyć w świętych granicach bez potrzeby nowej fizycznej struktury. Symboliczna ofiara, czas i implikacje tych czynów są fascynujące i prowadzą do spekulacji na temat tego, co może się zdarzyć. Badając te skomplikowane tematy, jesteśmy zachęcani do czytania Pism Świętych nowymi oczami i rozważenia potencjalnego znaczenia bieżących wydarzeń. Niektórzy wierzą, że symboliczna ofiara na Górze Świątynnej może poprzedzać znaczące wydarzenie, oznaczające okres wielkiego cierpienia prorokowanego w Biblii, prowadzącego do ponownego przyjścia świętej postaci. Ważne jest, aby uznać niepewność co do czasu tych wydarzeń. Ta dyskusja zachęca nas do bycia na bieżąco z bieżącymi wydarzeniami i otwartości na nowe interpretacje Pism Świętych. Zamiast trzymać się sztywnych idei, możemy podejść do Biblii z pokorą i rozeznaniem, promując bogatsze zrozumienie związku między proroctwem a ludzkimi działaniami, podczas gdy szczegóły przyszłości pozostają zasłonięte, podchodząc do Pism Świętych z otwartymi sercami i chłonnymi umysłami. Zyskujemy głębsze zrozumienie wielkiego planu Bożego. Podczas nawigacji w tych tajemnicach, pamiętajmy o niezachwianej obietnicy znalezionej w Pismach Świętych: nie bój się, bo jestem z tobą, nie lękaj się, bo jestem twoim Bogiem. Wzmocnię cię i pomogę, podtrzymam cię moją prawą sprawiedliwą ręką. Izajasz czterdzieści jeden, dziesięć. Przyjmijmy nadzieję i pocieszenie znalezione w wierze i wiedźmy, że przez boskie przewodnictwo nigdy nie jesteśmy naprawdę sami. O Najświętsza Matko, słodka i miłosierna, zwracamy się do Ciebie z naszymi modlitwami w chwilach zamieszania i trudności. Oświeć nasze dusze swoją mądrością i prowadź nasze serca ku wiecznemu pokojowi. Chroń nasze rodziny i społeczności, dając nam siłę i spokój, aby stawić czoła wyzwaniom życia. Prowadź nas z miłością do Pana, ucząc nas podążać za Jego naukami z oddaniem i pokorą. Amen.